Widzowie, chcemy powiedzieć, że ten film będzie o szkodliwym wpływie szrotówka kasztanowcowiaczka na drzewa. Nie byłoby to nic śmiesznego, gdyby nie to, że przedstawione w nim postacie, co do których podobieństwo jest wszelkie przypadkowe do osób realnych, mówi o najniższych, ale nie najgorszych warstwach społecznych. Nic o politykach, na szczęście. Nie propagujemy treści, które tu będą przedstawiane, może źle odczytane. Zapraszamy do oglądania.
Czy ty kiedykolwiek myślałeś, jakie to drzewo dla nas jest dobre?
Myślałem i myślę nawet teraz. Łyknij się, Wieniu.
To ty... Ja też pomyślę.
Ty, Wieniu, a powiedz mi, kto został teraz naszym premierem?
Ten, ty, no oglądałem. U mamy na rosołku byłem i widziałem. Kaczorowski. On, ten, ten taki duży, co ma brata.
A wiem, to ci, co księżyc chcieli te, za, za, za pazuch.
Ta! Ale ich zawinęli na dwadzieścia cztery.
Cicho, bo ktoś idzie.
Kto? Gdzie?
Ty no, nie, sorry.
Zdawało ci się.
Ale ty straszysz z tymi, co księżyc ukradli, to ja się będę bał.
Nie bój się, oni mali są.
Mali? A to małe to się nie boję, swój wzrost mam.
Ale dobra, Wieniu, wracając do tematu. Czy ty wiesz, jakie to drzewo dla nas jest dobre? Patrz, na jesień, jak o, e, możesz?
Co na jesień? Kichy lecą.
Liście mamy. Jakie fajne, miękkie. Położyć się można.
Napić się można z kolegą.
O, przy naszym drzewku, o, tu dla drzewka odlejemy trochę, niech po korzeniach ma. O.
Ty głupi jesteś, przecież to to człowiek normalny by nie ruszył.
Powiem ci, drzewko po drzewko, ale też człowiek. Napić się musi. Wieniu.
Napij się, nie wylewaj, nie możesz marnować takiego dobrego trunku.
Wieniu, nie bądź sadystą.
Ja jeszcze nie piję.
Jak? Wypij, Wieniu.
Ja mam dość.
Dobra.
Bogdan, ja bym się rypnął spać.
Ale Wieniu... Dobra, idziemy, bo mnie też
Ja bym się rypnął spać.
tak nie zmogło.
Przyśni nam się dobrze coś.
Tak nie zmogło po tym. Dobra.
Przyśni nam się coś dobrego.
Do...
Do mamusi pójdziemy na rosołek.
Dobranoc, Wieniu. Dobranoc, Wieniu.
Cześć, Wieniu.
Dobranoc.
Bogdan, nie wierz się!
Wieniu! Wieniu!
Nie wierz!
Nasze drzewo! Wieniu, wstawaj!
Co jest, kurde?
Co ty, człowieku, robisz? Panie!
Głupi jesteś, zostaw to drzewo!
Nasze drzewo! Odejdź pan od naszego drzewa! Pan, Wieniu, co on robi?
Panie, co ty?
Głodny jest!
Wieniu, gdzie? Panie, odczep się pan od naszego drzewa! Panie!
Pójdziesz ty do gnoju!
Pójdź ty! Panie, wstawaj pan!
Gnoju!
Co pan z naszym drzewem robisz? Panie! Co, co?
Nie uczyli cię w domu, że drzew się nie niszczy?
Takie drzewa są pod ochroną! Wstrętny robalu!
To jest nasze drzewo, od dziecka przy tym drzewie siedzę.
Uważaj pan, bo znam karata! Tak?
Za... A takiego skalata. Bogdan, rzuć go gumowcem.
Pójdziesz się z tego drzewa! Dobre drzewko! Wstawaj, Wieniu! Wstawaj, zlejemy dziada! Czekaj, gumowca założę! O!
Chodź gnoju, teraz kabata pociągnę bez śmiał.
Pójdziesz... Uciekaj!
Pójdziesz się.
Poszedł!
Umiem rzut tyczką.
Poszedł! O! Ale mu pokazaliśmy, Wieniu! Nie ma to!
Ja mu dam drzewa niższe w naszym lesie.
Wieniu? Bo jak my jesteśmy we dwóch, to każdy portkami trzęsie.
Każdy. Bogdan, widzę drzewo, czekaj. Mam. Bogdan. Na trzy do następnego. Raz, trzy.
Raz, trzy. Dobra, dobra, idziemy, trzymaj się.
Widzę jeszcze następne.
Wieniu, trzymaj się, idziemy spokojnie.
Czekaj. Idziemy.
Ja cię będę pro...
Lewa, lewa, prawa.
Dobra. Lewa, prawa, lewa, nie.
Lewa. Dobra, prawa. Mam.
Idziemy dalej.
Dobra.
Dobra, dojdziemy zaraz do drzewa naszego. Co? To, to znowu? Co jest robisz? Ty robalu stres! Wstawaj, Wieniu!
Nie!
My mu pokażemy!
Ja ci pokażę, ty gówniarzu jeden.
Następne... Następne drzewko!
Ja chyba znajdę kija.
To jest!
Następne drzewko! Od tyłu go zajdzie!
Zaraz nie będziemy drzewie. Daj kija.
Wieniek od tyłu!
Zaraz gówniarzu napakuję.
Dawaj go!
Aż, aż kurwa.
Wieniek!
Bierz go!
Dawaj go!
Bierz go!
Niesiemy!
Nie sięgnij.
Czekaj! Reklamówkę wezmę! Reklamówkę! Niesiemy go tam! Chodź! I cicho bądź! Zakładniku!
Cicho bądź, gówniarzu.
Cicho! Cicho! Bogdan! Tu będzie dobrze! Tu, o!
Tutaj idealne miejsce.
O! Tu!
Go spalił, bądź.
Spalmy go! Dobry pomysł! Robale trzeba tępić! Wypalimy go w, w cholerę!
Ty gówniarze, ty za benzyną obleję, będę śmiał.
Lej! Lej, tu jeszcze na głowę więcej! Na głowę, o!
Dobra.
Czekaj! Czekaj, już nie lej, dobra, starczy na potem. O! Robalu! Naszych kasztanów się nie obgry...
Czekaj. Czekaj, czekaj. Widzia widziałem na pogrzebie babci kiedyś, co trzeba zrobić.
Co? Co, co trzeba? Nie... Bo...
Poświęćmy duszę tego robala.
Dobra. Dobra, się dla jego...
Do... A kij z nim, podpalaj go.
Um. O!
Sama.
A masz!
Masz, gnoju.
Pal się!
Koleżanki i kolegi.
Kolegi szczególnie!
Pamiętajcie, żul nie żul, człowiek czy inne paskudztwo, dbajcie o las.
Szanujcie kasztanowce!
No i drzewa inne.
Wszystkie drzewa!
A kasztanowie to jest taka nalewka fajna, dobra dla nas w sklepie była.
Do, do, do,
Bardzo dobra. Ale dobra, patrzcie z tym, że przemówię, przemu, prze, przemówienie.
no, no, przemówimy! Mówimy do tam, do kółka mów. Tam omówimy, no.
No. Dobra. Szanujcie lasy i drzewa.
Szanujcie wszystkie małe roślinki też.
Nie wolno niszczyć.
Nie niszcz, nie deptajcie, nie płoszcie.
Nie wolno. A z, uważaj, uważajcie, choćbyście kogo widzieli i uważajcie na tego, jak on, jak on, szkiercze,
Gryzy. Na rob... O! Robaczka tego! No, skiercze, sierpacz, szpier, przypatrz.
Mateusz, chodź.
Mateusz, chodź, bo ty to będziesz wiedział ten temat. Mateusz! Mateusz, chodź! O, Mateusz!
Mateusz, chodź.
O, robaczka tego, co
Chodź, Mateusz.
A w szczególności na szrotówka kasztanowcowiaczka, który jest zagrożeniem dla kasztanów.
się...
Pamiętajmy, że kiedy go tylko dorwiemy dziada, to wziąć go i z liśćmi spalić. Ale pamiętajmy, w bezpiecznym
W miejscu.
Na palenisku!
brawo!
Na palenisku.
Z dala od innych drzew.
Nie w lesie, bo się zajmie.
Nie w lesie.
No. Tak więc kończymy.
Czołem.
Saluto, buongiorno.
Nie no się!